Nie drgnęłam, gdy szkło pękło z trzaskiem. Nie krzyknęłam. Po prostu stałam w lodowato zimnej hali warszawskiej giełdy kwiatowej i patrzyłam, jak moja bratowa Agata wali młotkiem w wazon z rzadkimi orchideami z Ekwadoru. Była 4:30 rano. Powietrze pachniało wilgotną ziemią, spalinami diesla, a teraz ostrym zielonym zapachem zmiażdżonych łodyg. Myślisz, że jesteś lepsza od nas? Wrzeszczała Agata, jej twarz wykrzywiona i brzydka w ostrym przemysłowym świetle. Tylko dlatego, że sprzedajesz kwiaty. Daj mi pieniądze na operację, Kasia, albo przysięgam na Boga, zniszczę wszystko, co masz. Podniosła młotek ponownie, celując w wiadro białych hortensji. Obok niej mój brat Przemek trzymał telefon, filmując wszystko, czekając aż pęknę, czekając na content. Spojrzałam na zniszczony towar warty 30 tysięcy złotych, leżący u moich stóp. Potem spojrzałam na nich. Moje ręce były spokojne. Puls wolny. Nie powiedziałam ani słowa. Tylko sięgnęłam do tylnej kieszeni i dotknęłam zimnej krawędzi plastikowej karty, która zmieniła wszystko. Zanim opowiem, co było dalej i jaki dokument prawny miałam w kieszeni, gdy ona krzyczała, zostaw komentarz. Napisz, skąd oglądasz i która jest u ciebie godzina. Chcę zobaczyć, jak daleko dotrze ta historia. Wyciągnęłam telefon z tylnej kieszeni. Moje ruchy były powolne, przemyślane, tak jak się poruszasz, gdy nie chcesz spłoszyć dzikiego zwierzęcia, albo w tym przypadku dzikiej, roszczeniowej krewnej z młotkiem. Agata przestała krzyczeć na sekundę. Jej klatka piersiowa unosiła się ciężko. Otarła kosmyk włosów z czoła, rozmazując tusz na skroni. Do kogo dzwonisz? Warknęła. Do mamy? Śmiało, zadzwoń. Powie ci, żebyś przestała być samolubną suką i dała mi pieniądze. Przemek zaśmiał się, kierując kamerę telefonu na mnie. Tak, zadzwoń do mamy, Kasia. Powiedz jej, jak chowasz rodzinną fortunę, podczas gdy Agata cierpi. Nie patrzyłam na nich. Spojrzałam na ekran i wybrałam 3 cyfry. Nie numer matki. Nie ojca. 112. W czym mogę pomóc? Głos w słuchawce. Policja, powiedziałam. Mój głos brzmiał dziwnie we własnych uszach. Płaski, pusty, całkowicie pozbawiony drżenia, które kiedyś pojawiało się, gdy konfrontowałam się z rodziną. Chciałabym zgłosić wandalizm w toku na warszawskiej giełdzie kwiatowej, stoisko 42. Agata zamarła. Młotek opadł o centymetr. Co ty robisz? Zignorowałam ją. Sprawczyni wciąż jest na miejscu, kontynuowałam, recytując fakty jak listę dostaw. Jest uzbrojona w młotek. Zniszczyła towar o wartości około 30 tysięcy złotych. To znacznie przekracza próg 500 złotych dla przestępstwa w Polsce.
Dzwonisz na gliny? Krzyknął Przemek, wreszcie opuszczając telefon. Zwariowałaś, to rodzina. To intruz, powiedziałam dyspozytorowi, upewniając się, że brat słyszy każde słowo. Jestem właścicielką firmy. Chcę natychmiast złożyć zawiadomienie. Rozłączyłam się i schowałam telefon do kieszeni. Cisza w hali była ciężka, przerywana tylko odległym szumem wózków widłowych. Agata patrzyła na mnie, oczy szeroko otwarte, szukając blefu na mojej twarzy. Czekała, aż pęknę. Powiem, żartuję. Przeproszę za przestraszenie. Tak zrobiłaby stara Kasia. Stara Kasia zapłaciłaby 100 000 złotych, żeby tylko krzyki ustały. Ale starej Kasi tu nie było. Została rozbita na kawałki razem z orchideami na betonowej podłodze. Blefujesz, syknęła Agata, choć jej głos drżał. Nie aresztujesz żony własnego brata. Mama by cię zabiła. Policja będzie za 3 minuty, powiedziałam. Sugeruję odłożyć młotek. Panika mignęła w jej oczach. Upuściła młotek. Zagrzechotał głośno na betonie i chwyciła torebkę. Idziemy, Przemek. Jest szalona. Wychodzimy. Odwróciła się w stronę wyjścia przy rampie załadunkowej. Jej obcasy stukały szybko po cemencie. Nie pobiegłam. Po prostu podeszłam do ciężkiego stalowego wózka, którego używaliśmy do przewożenia 200-litrowych beczek z wodą i postawiłam go przed drzwiami. Zablokowałam koła. Nigdzie nie idziecie, powiedziałam. Odsuń to, Kasia, wrzasnął Przemek, podchodząc do mnie. Wyglądał groźnie, wielki, jak zawsze, gdy chciał postawić na swoim. Zejdź z drogi. Stałam twardo. Miałam 160 centymetrów wzrostu, ale w tej chwili czułam się jak 3-metrowy olbrzym. Chciałeś content, Przemek? Chciałeś show? Dostaniesz je. Wtedy zaczęły wyć syreny. Najpierw cicho, potem coraz głośniej, odbijając się echem od metalowych ścian giełdy. Niebieskie i czerwone światła migały przez wysokie okna, malując zmiażdżone kwiaty na podłodze gwałtownymi, pulsującymi kolorami. Zbierali się inni sprzedawcy. Mężczyźni i kobiety, z którymi pracowałam przez 5 lat. Ludzie, którzy mnie znali, którzy mnie szanowali. Stali w kręgu, z założonymi rękami, obserwując. Gdy weszli policjanci, Agata próbowała włączyć łzy. Zawodziła o nieporozumieniu, o rodzinnym dramacie. Ale policja nie patrzyła na jej łzy. Patrzyli na potłuczone szkło. Patrzyli na młotek na podłodze. A potem patrzyli na mnie.
To ta kobieta? Zapytał policjant. Tak, powiedziałam. Chce pani złożyć zawiadomienie? Spojrzałam na Agatę. Błagała teraz, bezgłośnie mówiąc proszę. Spojrzałam na Przemka, który patrzył na mnie z czystą nienawiścią. Tak, powiedziałam. Wandalizm. Proszę ją zabrać. Kliknięcie kajdanek na nadgarstkach Agaty było najzimniejszym, najbardziej satysfakcjonującym dźwiękiem, jaki kiedykolwiek słyszałam. Gdy wyprowadzali ją obok rzędów wiader pełnych róż i lilii, nie czułam winy. Czułam lekkość. Siedziałam w swojej prywatnej pracowni później tego ranka. Adrenalina w końcu zaczynała zamieniać się w tępy, pulsujący ból za oczami. Cisza tutaj była inna niż w hali. Była czysta. Pachniała eukaliptusem i spokojem. Na szyi wciąż nosiłam smycz. Zdjęłam ją i wpatrywałam się w kwadrat zalaminowanego plastiku zwisający z klipu. Identyfikator hurtowy. Dla większości ludzi wygląda jak zwykła legitymacja. Zdjęcie, kod kreskowy, pasek magnetyczny, ale dla każdego w warszawskiej branży kwiatowej ten kawałek plastiku to złoto. Dwa klucze do królestwa. Zajęło mi 5 lat, żeby to zdobyć. 5 lat wstawania o 3 rano każdego dnia, gdy reszta świata była ciepło uśpiona. 5 lat stania w lodowato zimnych przemysłowych chłodniach, sortowania tysięcy łodyg, aż palce były tak zdrętwiałe, że ich nie czułam. 5 lat cierni rozdzierających skórę, dźwigania 20-kilogramowych wiader wody, negocjacji z hodowcami, którzy patrzyli na 24-letnią dziewczynę i śmiali się. Nie odziedziczyłam tego biznesu. Nie dostałam pożyczki od rodziców. Zbudowałam go łodyga po łodydze, wiadro po wiadrze. Ten identyfikator był dowodem, że należę do tej giełdy. Był nieprzenoszalny. Był zarobiony. Ale dla mojej rodziny ten identyfikator nie reprezentował ciężkiej pracy. Nie reprezentował poświęcenia. Dla nich reprezentował tylko dostęp. Był magiczną różdżką, którą miałam machać, gdy chcieli czegoś ładnego, drogiego lub za darmo. Zdałam sobie sprawę, siedząc w ciszy, że wpadłam w pułapkę. Psychologiczną pułapkę zwaną znormalizowanym okrucieństwem. Dzieje się to powoli, gdy jesteś osobą zdolną w rodzinie. Tą, która ciężko pracuje, która oszczędza pieniądze, która rozwiązuje problemy. Twoja hojność przestaje być prezentem. Staje się usługą, jak woda z kranu, jak prąd, gdy włączasz włącznik. Nikt nie dziękuje kranowi za wodę. Tylko się złoszczą, gdy przestaje płynąć. Przez lata uczyłam ich, że jestem zasobem, nie osobą. Spłaciłam 60 tysięcy złotych długu Przemka, gdy jego inwestycja w kryptowaluty upadła, bo matka płakała i mówiła, że to zrujnuje jego kredyt.
Płaciłam kredyt hipoteczny rodziców przez 5 lat po cichu, bo ojciec nie mógł znieść wstydu przyznania, że jest spłukany. Kupiłam samochody. Płaciłam za wakacje, które wrzucali na Instagram. Robiłam to, bo myślałam, że jeśli dam wystarczająco dużo, w końcu mnie zobaczą. W końcu będą mnie szanować. Ale wczoraj rachunek wreszcie nadszedł, a cena była za wysoka. Agata przyparła mnie do kąta przy rampie załadunkowej. Jej oczy błyszczały roszczeniowością. Potrzebuję 100 000 złotych, Kasia, powiedziała, jakby prosiła o gumę do żucia. Chcę pełny pakiet mommy makeover. Liposukcja, licówki, wszystko. Muszę dobrze wyglądać dla moich umów reklamowych. 100 000 złotych. To była moja cała kwartalna premia. To były pieniądze, które odłożyłam na modernizację systemu chłodniczego w pracowni. Gdy powiedziałam nie, nie zapytała dlaczego. Nie obchodziło jej, że wstałam o 3 rano, żeby zarobić te pieniądze. Po prostu spojrzała na mnie z czystą, niepohamowaną wściekłością i powiedziała: Jesteś taka samolubna. Masz tyle pieniędzy w banku i nawet nie pomożesz rodzinie. To był moment, gdy pułapka się otworzyła. Spojrzałam na identyfikator w mojej dłoni. Był porysowany i wytarty na brzegach. Był ciężki. Nie chcieli siostry. Nie chcieli córki. Chcieli bankomatu, który nie zadaje pytań. Ale bankomat był nieczynny, a serwisant nie przyjedzie go naprawić. Nie zapukali, walili pięściami. Była 7 wieczorem, gdy zaczęli łomotać do drzwi mojego mieszkania. Nie musiałam patrzeć przez wizjer, żeby wiedzieć, kto to. Czułam zbiorową wściekłość promieniującą przez drewno. Otworzyłam drzwi i wlali się jak fala hałasu i oskarżeń. Moja matka Krystyna prowadziła szarżę. Jej twarz była poplamiona, oczy spuchnięte. Za nią szedł mój ojciec Andrzej, wyglądając ponuro i władczo jak sędzia wchodzący do sali sądowej. Potem Przemek i wreszcie Agata. Była na wolności. Miała na sobie te same ubrania, w których ją aresztowano. Jej droga bluzka pomięta, tusz rozmazany w szopie kręgi wokół oczu. Ale już nie płakała. Wibrowała złośliwością. Ty potworze! Krzyczała matka, przepychając się obok mnie do salonu. Naprawdę kazałaś ją aresztować. Wsadziłaś żonę własnego brata do celi. Ona zniszczyła moją własność. Powiedziałam spokojnie, zamykając drzwi. Popełniła przestępstwo. Była zdenerwowana, wrzasnęła matka. Rodzina się denerwuje, Kasia. Rodzina się kłóci. Nie dzwoni się na policję na rodzinę. Zrujnowałaś nasze nazwisko. Wiesz, kto to widział? Wszyscy na giełdzie. Plotki będą nie do zniesienia. To było to. Nie. Czy wszystko w porządku? Nie. Przepraszam, że groziła ci młotkiem. Tylko plotki.
A zgadnij, kto zapłacił kaucję, wysyczał Przemek, podchodząc bliżej. Pomachał paragonem. Ty! Spojrzałam na świstek papieru. Użył awaryjnej karty kredytowej, którą dałam rodzicom 5 lat temu, tylko na wypadki medyczne. Użyli moich własnych pieniędzy, żeby wykupić kobietę, która zniszczyła moje źródło utrzymania. Uznaj to za zaliczkę na ból i cierpienie, które jej sprawiłaś, powiedział Przemek, rzucając paragon na mój stolik kawowy. Ojciec Andrzej odchrząknął. W pokoju zapadła cisza. Podszedł do okna, spojrzał na miasto, a potem odwrócił się do mnie. Grał patriarchę. Mądrego przywódcę naprawiającego zbuntowane dziecko. Kasia, powiedział głębokim, rozczarowanym głosem. To zaszło za daleko. Wyraźnie jesteś niestabilna. Ten mały biznes kwiatowy uderzył ci do głowy, a teraz ranisz ludzi. Wymknęłaś się spod kontroli. Ja się wymknęłam spod kontroli? Zapytałam. Agata zniszczyła orchideę za 30 000 złotych, bo nie chciałam zapłacić za jej liposukcję. To nie chodzi o kwiaty, warknął. Chodzi o lojalność. A skoro wyraźnie tego nie rozumiesz, będziemy musieli wprowadzić pewne zmiany. Sięgnął do kieszeni marynarki i wyciągnął złożony dokument. Rzucił go na stół obok paragonu za kaucję. To umowa cesji, powiedział. Stoiska na giełdzie. Wpatrywałam się w papier. Co? Przepiszesz stoisko na Przemka, stwierdził ojciec, jakby zamawiał obiad. Jest mężczyzną rodziny. Potrzebuje stałego dochodu, żeby utrzymać żonę, zwłaszcza po traumie, którą jej sprawiłaś. Udowodniłaś, że jesteś zbyt emocjonalna, żeby poradzić sobie z presją. Przemek będzie od teraz prowadził biznes. Możesz dla niego pracować. Może, jeśli przeprosisz. To i tak rodzinna własność, wtrąciła matka, gorliwie kiwając głową. Pożyczyliśmy ci te 2000 złotych na start. To stoisko należy do nas. Spojrzałam na nich. Spojrzałam na te 2000 złotych, o których wspominali. Pożyczkę, którą spłaciłam w ciągu 2 tygodni z odsetkami. Spojrzałam na Przemka, który nie potrafił utrzymać przy życiu złotej rybki, a co dopiero biznesu z łatwo psującymi się towarami. Nie prosili, żądali. Naprawdę wierzyli, że mój biznes, mój pot, moje 5 lat mroźnych poranków należy do nich tylko dlatego, że jestem ich córką. Chcecie stoisko? Zapytałam cicho. Zabieramy stoisko, powiedział Przemek, krzyżując ramiona. Podpisz papier, Kasia. Napraw to. Spojrzałam na dokument, potem na ojca. Dobrze, powiedziałam. Podniosłam długopis. To był tani długopis, który Przemek prawdopodobnie ukradł z bankowego kontuaru. Ale w tej chwili czułam się, jakby to był instrument chirurgiczny.
Dobry wybór, powiedział ojciec. Jego ramiona się rozluźniły. Później nam podziękujesz. Ten stres cię zabijał. Nie patrzyłam na niego. Patrzyłam na dokument. To był standardowy formularz cesji dla warszawskiej giełdy kwiatowej. Stwierdzał, że niżej podpisana, ja, dobrowolnie przenosi wszystkie prawa i obowiązki związane ze stoiskiem 42 na Przemysława Kowalskiego. Prawa i obowiązki, przeczytałam na głos. Po prostu podpisz, Kasia, warknęła Agata z kąta. Już mentalnie dekorowała przestrzeń, prawdopodobnie wyobrażając sobie neony i różowe aksamitne krzesła. Przestań być dramatyczna. Podpisałam. Mój podpis był czysty, ostry i ostateczny. Potem sięgnęłam do kieszeni i wyciągnęłam pojedynczy srebrny klucz. To był klucz do metalowych rolet stoiska. Proszę, powiedziałam, przesuwając go po stoliku kawowym. Przemek złapał go, jakby to był zwycięski los na loterii. Podniósł go do światła, szczerząc się. Wreszcie, powiedział. Wreszcie ta rodzina będzie miała prawdziwe przywództwo. Mam wielkie plany dla tego miejsca. Przejdziemy na kwiatowe NFT wspierane kryptowalutami. Marże będą ogromne. Matka klasnęła w dłonie. Och, Przemek, to brzmi genialnie. Kasia, twój brat ma wizję. Wstałam i podeszłam do szafy w przedpokoju. Wyciągnęłam swoją osobistą torbę z narzędziami. Tą z japońskimi sekatorami, obcinaczkami do drutu i profesjonalnymi nożycami. Zarzuciłam ją na ramię. Dokąd idziesz? Zapytał ojciec. Wychodzę, powiedziałam. Macie stoisko, macie biznes. Nie potrzebujecie mnie. Cholera, że nie, powiedział Przemek, chowając klucz do kieszeni. Gdy szłam do drzwi, poczułam dziwne, zimne rozbawienie. To nie była radość. To była satysfakcja z obserwowania, jak ktoś kradnie portfel, o którym wiesz, że jest pusty. Moja rodzina cierpiała na specyficzny rodzaj ślepoty. Wierzyli, że posiadanie przestrzeni oznacza posiadanie biznesu. Widzieli stoisko, wiadra, lokalizację i zakładali, że pieniądze przychodzą same. Ale warszawska giełda kwiatowa to zamknięty system. Dzierżawa, którą przejęli, była zobowiązaniem. 20 tysięcy złotych miesięcznie czynszu plus media i opłaty. Prawdziwym aktywem był identyfikator hurtowy. Identyfikator to osobista licencja, niezwiązana z żadnym stoiskiem. Wymaga lat audytów, sponsoringu i zatwierdzeń. Bez niego nie możesz kupić ani jednej łodygi. Po prostu stoisz w drogim, betonowym pudełku. Identyfikator nie był w umowie dzierżawy. Był w mojej torbie z narzędziami. Tej nocy pojechałam do małego magazynu, który już wynajęłam na własne nazwisko. Zalogowałam się do systemu hurtowego, złożyłam zamówienia i przekierowałam dostawy.
Podczas gdy mój brat miał klucz do stoiska, ja miałam dostęp do całej giełdy. Do rana mój magazyn zapełniał się kwiatami. W tym samym czasie ochrona oznaczyła nieautoryzowaną próbę dostępu na stoisku 42. Mój brat i jego żona próbowali wejść na salę aukcyjną bez identyfikatora i zostali zatrzymani. Dzierżawa nic nie znaczyła. Licencja była nieprzenoszalna. Nie mogli kupić towaru. Nie mogli nic sprzedać. Godziny później znaleźli mnie. Zażądali identyfikatora. Odmówiłam. Oskarżyli mnie o pułapkę. Powiedziałam im prawdę. Zażądali biznesu, nie rozumiejąc, jak działa. Potem wręczyłam ojcu nakaz eksmisji. Dom, w którym mieszkali, dom, który nazywali rodzinną własnością, był mój. Uratowałam go przed egzekucją lata temu i pozwoliłam im mieszkać bez czynszu. To porozumienie się skończyło. Zamknęłam drzwi magazynu i wróciłam do pracy. 3 miesiące później mój biznes kwitnie. Stoisko zostało odebrane. Rodzice się wyprowadzili. Kariera influencerki mojej bratowej upadła po jej wyroku karnym. Nie wygrałam, patrząc na ich porażkę. Wygrałam, przestając być wysysana. Sprawiedliwość nie była ich upadkiem. Sprawiedliwość była moim wzrostem. Nie można hodować kwiatów na zasolonej ziemi. Czasami jedynym sposobem na uratowanie nasion jest odejście.